Czy jest jakiś zbiór wspólnych cech, które łączą osoby, które doświadczyły tego typu tragedii, bo myślę, że tak to można nazwać.
Mhm. Mhm. Mhm.
I, i kiedy wróciły już do domu, czy, czy są jakieś cechy, które ich łączyły, które członkowie rodzin, czy oni sami nawet wspominają?
Mhm. Znaczy na pewno to były takie cechy traumy pourazowej. Raczej takim powszechnym zjawiskiem było takie ich ogólne wycofanie z życia. Na pewno też te rodziny bardzo często nie miały dostępu do tych, do tych wspomnień, do opowieści, co te osoby tak naprawdę przeżyły. Więc w związku z tym nie do końca rozumiały ich postawy, rozumiały ich zachowania. A też no, ten stres pourazowy powodował, że czasami następowały pewne zmiany w osobowości, no, albo pewna taka lękliwość, ale czasami też pewna taka nadpobudliwość, nerwowość i brak tutaj dostępu do tej wiedzy, co tak naprawdę ta osoba przeżyła i doświadczyła, wpływało bardzo mocno na te, na te relacje rodzinne, ale tak jak powiedziałam, tutaj ten represjonowany tymi wspomnieniami się e, dzielił z, z bliskimi. Jedną z takim, jednym z takich najbardziej drastycznych wspomnień, o których, o których mówił, no to mówił o wszechobecnych gryzoniach w tych, w tych barakach i, i wspominał o tym, że, że był świadkiem, że, że, że te gryzonie, te szczury no, posilały się ciałami zmarłych, którzy, którzy tych warunków obozowych nie przetrwały. Dlatego też w kontekście tych wspomnień nie trudno zrozumieć, dlaczego te osoby unikały w ogóle powrotu do tego tematu. Tutaj podobnie jak w tym przypadku, o którym mówiłam w Kałudze,